To nie jest dla kibiców o słabych nerwach, kiedy nie wiadomo, czy ukochana drużyna wygra, serce pęka. Ale to nie żart. 4 ataki serca, jedna śmierć po wczorajszym meczu Brazylia-Chile. Zaczynamy wiadomości. Beata Tadla. Witam Państwa. Sport to niby zdrowie, ale czy także dla kibiców? Ci o słabych nerwach nie wytrzymują napięcia. Podczas wczorajszego meczu Brazylia-Chile aż 4 fanów piłki miało atak serca. Pomoc przyszła na trybuny w porę. Nie udało się jednak uratować Brazylijczyka, który spotkanie śledził w barze. Jego serce nie wytrzymało. Brazylia wygrała 3-2 po karnych, ale emocje sięgały zenitu. Serce kibica i Michał Siegieta.
Najpierw niedowierzanie, potem modlitwy i zaklinanie rzeczywistości i dopiero na końcu euforia, która zastąpiła wielkie nerwy. Taki wieczór brazylijskim kibicom zafundowali ich ukochani piłkarze.
Jestem strasznie podekscytowana. Moje serce dalej się trzęsie. Widziałam wiele meczów Brazylijczyków, ale ten był niesamowity.
Po wygranej w rzutach karnych z Chile
Brazylia urwała się ze stryczka, pozostaje w grze o Puchar Świata.
odetchnął cały kraj. Na stadionie 4 osoby dostały jednak ataku serca.
To jest druga religia. Ci ludzie się utożsamiają z brazylijską drużyną, czy to klubową, a już reprezentacją to wszyscy są za reprezentacją. Wcale się nie dziwię, że te zawały były serca, ale no gdybym ja był takim zagorzałym kibicem, też chyba miałbym zawał.
O ile na początku meczu kibice byli spokojni o swoich bohaterów,
Pierwszy strzał na bramkę Claudio Bravo.
to już kilka minut później ciśnienie pewnie lekko im podskoczyło.
I David Luiz! 1-0! Brazylia!
Na kolejne emocje, tyle że złe, brazylijscy kibice nie czekali długo.
Alexis Sanchez i gol!
A potem była jeszcze nieuznana bramka dla Brazylii, czy choćby strzał Chile w ostatniej minucie dogrywki.
Coś nieprawdopodobnego!
Z medycznego punktu widzenia serce prawdziwego kibica jeszcze przed karnymi miało prawo nie wytrzymać.
Skacze ciśnienie, przyspiesza się częstość akcji serca. Wobec tego chorzy na serce mogą to bardzo źle znosić.
Neymar!
Strzałami karnymi z tego meczu albo niezwykłymi interwencjami dwóch bramkarzy żył wczoraj cały świat. Emocjonowali się nawet ci, którym nazwiska Marcelo, Gustavo czy Alexis Sanchez niewiele mówią.
Bo takie mecze przyciągają nie tylko kibiców.
Można krzyczeć, można wołać, można klaskać, można te emocje pokazać także na zewnątrz. To jest też pewnego rodzaju uwolnienie tych emocji i też chyba tej okazji do tego szukamy.
Ten mundial oprócz wielkich emocji przyniósł już całą masę niespodzianek. Kibice czy to na trybunach, czy przed telewizorami nie mogli się nudzić. A przecież te najważniejsze mecze cały czas są przed nami. Warto się do nich psychicznie przygotować. Znawcy podpowiadają, najlepiej oglądać te mecze w domu, z rodziną i żoną.
Wprawdzie kobiety też są emocjonalne, ale myślę, że ich emocje futbolowe są jednak nieco niższe niż mężczyzn, więc taki kubeł zimnej wody ze strony żony może podziałać leczniczo, a czasem życie uratować.
Życie kibiców w Brazylii najpierw uratowała poprzeczka, potem słupek. W piątek przed ich drużyną mecz z Kolumbią. Jeśli rywal będzie strzelał gole podobne do tych z meczu z Urugwajem,
I z daleka teraz proszę, ale gol, ale piękna bramka!
medycy na stadionie znowu będą mieli co robić. Michał Siegieda, Wiadomości.
Polityk to chyba jak kibic też musi mieć bardzo mocne nerwy. Anna Grodzka, już nie twój ruch, tylko Zieloni od teraz. Dobry wieczór, pani poseł.
Dobry wieczór. Jestem jeszcze członkinią klubu parlamentarnego Twój Ruch, ale nie w partii, tak.
Ale już nie w partii. To jest taka ucieczka z tonącego okrętu?
Nie, nie, nie. To nic nie ma wspólnego z ucieczkami, tylko ma wspólnego z budowaniem. To jest tworzenie nowych <clears throat> przestrzeni, nowych wartości. Chodzi o to, że jest wiele ruchów społecznych, które no, oczekują na inicjatywy, które będą skierowane do nich, tych po lewej stronie.
Pamięta pani, jak się skończyło budowanie mostów dla Ryszarda Kalisza?
No pamiętam, ale można to robić lepiej, można to robić gorzej, robi się to w różnym czasie. Ja po prostu uważam, że w tej chwili jest czas dla lewicy w Polsce, której brakuje.
I zobaczymy za moment, jak ten czas Anna Grodzka zamierza wykorzystać. Zapraszam państwa na dziś wieczorem, już za moment w TVP Info.